Oto północna część pacyficznego wybrzeża oleju. Lekko. Proszę spojrzeć do tej miseczki. Tutaj są wnętrza. Por favor.
Así se parte la cuenta. Se le pone aquí.
Aha. A. Esto. Gracias. Proszę spojrzeć. Cak, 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 pach. Sí, buenos días. Un coco, por favor. Gracias. Są takie chwile w ciągu dnia, gdy mieszkańców wybrzeża nie da się zmusić do... Nawet pies nie chce się ruszyć. Proszę spojrzeć na... Proszę spojrzeć. O. Mięso, paprykę, papryka, papryczka idealnie pycha. Señor Duley, buenas noches.
Mucho gusto.
Mucho gusto.
Lo primero que vamos a presentar un pescado lechuga.
Esto es, aha, esto es. Proszę spojrzeć. Kapitalne. No to co? Miłych wakacji.